Cześć, z tej strony Demo i
Bartosh, witam.
witamy w kolejnym oczywiście odcinku z naszej serii Zagrajmy w Magicka. No i ruszamy dalej z szóstym rozdziałem. Oczywiście <laughs> jeziorko mamy na początku, to wiadomo, że tam będzie sekret.
Mhm.
O, jest jakiś czar.
Ty, ty może zamrażaj, ja będę...
Dobra, to jestem ten gość od zamrażania tutaj. Nie, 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 nie.
Dobra, to cześć.
Ej, o, przeżyłem.
<laughs> Ej, ratuj. O. Zmoczyłeś się?
<laughs> Trochę.
O, księga.
Poznajesz zamieć.
Zamieć. O.
Wiesz co, trochę się boję tego.
Fajne, tylko...
Pytanie, czy tam możemy pójść? Zobaczymy?
E, no dobra.
Nie, kamera się już nie przes-, no właśnie.
Nie, nie, nie.
To ja, no właśnie, proponuję tędy przejść.
Dobra, czekaj. I ja bym sobie tą zamieć zobaczył. <gasps> Jejku.
Wow. Jak ja ich nie lubię.
Czekaj, poczekaj. Mm. A widzę, że na grom, na grom pamiętasz, jak to było.
Zaczyna się. <laughs> Tak, grom pamiętam, wszystkie inne nieważne.
Czekaj, B. Okej, uwaga.
Wow.
O kurde. <laughs>
Co to robi? Spowalnia wszystkich przeciwników? Czy co?
Zamraża chyba wszystkich, wiesz? Razem z nami.
Dobra, to ja się już...
Da się odmrozić? O, da się. O masz, to nie było mądre zagranie.
Podpalić się musisz.
To nie było mądre zagranie, ale teraz jak będzie jakiś przeciwnik, to chciałbym na nim przetestować jedno zaklęcie, o którym wczoraj przeczytałem i jestem ciekaw, jak działa.
A, to się przygotowałeś. <laughs>
No. Co to jest?
Czekaj, co to jest?
O Jezus.
<gasps> Co?
To jakiś stwór? Ojej, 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 ojej. A widziałeś o, o, o tym, że można takie coś robić?
Że strzelać od tego?
Tak.
Nie.
Zobacz.
A tak wszystkim można? Na przykład ogniem też? <gasps> Jo, wszystko działa.
No. A weź, a to, a... Oj. A jak podmuch zwykły, jakbyś spróbował w to.
Nie, to, to się...
Znaczy podmuch ognia. Czy odbije, czy przejdzie...
Aha. Nie, to się blokuje tylko.
Aha, czyli te pro promienie.
Czyli to musi być jakaś wiązka, jakiś laser, no coś takiego.
Rozumiem. Bo powiem ci, że właśnie fajne zaklęcie na ten taki laser, ten promień znalazłem.
No, no.
Połączenie pary, e, promienia i, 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 i błyskawic.
Skugfisk?
Podobno czad.
Markitonki mitka.
No zaraz zaprezentujesz.
Pismo buni bar. Ebe skugfisk mark medonk erendol.
To nie do pomyślenia. Demony, no dobra.
Barbas farkonst sora grepa no arpa.
Dobra, Vlad.
Kamerebe fra Grimnir skaribidi.
Muszę to sprawdzić.
I framaforsk.
O, znowu ten Grimnir. <clears throat>
No, musimy go w końcu zobaczyć.
No, ciekaw jestem. Podejrzewam, że pewnie będzie gdzieś później. Okej.
Okej. Jezu, bardzo się tutaj czuję nieswojo. <laughs> Czekaj, czy to można jakoś zamrozić w powietrzu? Wątpię. No.
Nie, wątpię, że po powie... No może nie, raczej nie.
Nie, że taki jakiś lodowy most, coś takiego, nie? Może.
Aha, no. Być może. O, czekaj, są przeciwnicy, to będzie tak. Eee, czekaj, czekaj, czekaj.
Wow.
Para. Para.
Hmm. Ej, potężne to jest.
No, mega.
No i...
Podobno ktoś tam...
Gin.
Podobno, tak jak czytałem, to ludzie pisali, że po dwa tysiące obrażeń na sekundę. <laughs> Także jak będzie jakiś, wie...
<laughs> Także ten mój grom się chowa.
jakiś będzie większy przeciwnik, to możemy to sprawdzić. A co oni są tacy jacyś uduchowieni?
Nie, oni są wtedy jacyś tacy kompletnie nietykalni.
Nie da się, nie da się im nic zrobić.
Dokładnie.
No tutaj chyba musimy iść. To jest coś takiego, zobacz.
A,
Masz para, para, S i dwa razy promień. A, w sensie błyskawica.
a, a para to jak?
Para to masz Q i F, czyli woda i ogień.
A. To Q, F
Q F, Q F, S, A, A.
i spacją?
Nie, normalnie prawym. Wygląda ekstra, nie?
No. Q, F, Q, F.
Q F, Q F, S, A, A.
A, S, S.
Czyli na twoje to by było K F, K F, S A. <laughs> Czy coś takiego. O kurczę.
Jezu, znowu.
Odejdź, odejdź, odejdź. A, oni się na razie nie pojawią.
Ej, ej. Moja postać sama chodzi.
A co, oni cię zaczarowali?
Chyba.
Który ty... A, jesteś, dobra. Kurczę, tu się w ogóle przesuwają te...
No, to tak dopiero chyba po tym, po zabiciu ich by się właśnie to odblokowało.
Tak.
To już się wrócić nie da, zobacz.
Nie wiem, jakby to...
No, zeskoczyliśmy.
Nie. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby ich odkryć.
Chyba podejść do nich wystarczy. Po chwili sami się tak robią. Wow. A to było niezłe. Czekaj, idziemy na dół czy do góry?
No. Właśnie na dół się chyba nie da.
Nie, tu można spaść tylko.
Na dół się chyba nie da. Eee, ja coś jeszcze czytałem o jakimś jednym zaklęciu. Oprócz tego promienia.
Jezu, ja coś czuję, że za chwilę spadnę i wszystko stracę.
Dobra, to jak tak ładnie sobie z nimi radzisz, takich siekasz, to ja nie będę ci wchodził w drogę.
Też boję się od twojego gromu dostać, bo jestem teraz wyżej. <laughs> O, patrz, tutaj jeszcze nawet mapka do nas nie dotarła.
Schody chyba lecą, czy coś?
Uważaj, za tobą, za tobą, za tobą.
Nie, do siebie lecą. <laughs> Gincie.
Uuu! Przeskoczyłem.
Hej, i co teraz? <laughs>
No, chyba powinieneś tu do mnie wskoczyć. Ale nie wiem, czy się... O, teraz masz szansę.
Wow! Dobra, jestem. Ej, to nie było aż tak wysoko.
Dobra, dobra. Okej, niech on sobie tam zostaje.
Nieważne. Są jakieś takie olbrzymie puzzle teraz tutaj. I znowu się z nimi połączymy i będziemy musieli chyba tam do góry teraz przejść.
No właśnie nie wiem.
Tu zaraz podlecieć powinno właśnie tamte...
Albo podejrzewam, że dopóki tego nie zabijemy, to może się dalej...
Albo tutaj może jakoś trzeba zeskoczyć. Nie, na pewno nie.
Nie, to chyba... Tam, o, jest, jest, jest.
O, o, o. Dobra. I co teraz?
O kurczę.
Teraz musimy go zabić. To ja już mam grom gotowy.
Czekaj.
Do widzenia.
Wow. Nieźle. Ale powiem ci, że rzeczywiście strasznie bardzo, bardzo mocno bije ten, ten, ten promień. dwa tysiące obrażeń mu zadałem tak o.
Tylko strasznie długo się wpisuje, nie? A to też jest kwestia przyzwyczajenia pewnie tylko.
Dokładnie.
Dobra. Checkpoint mamy.
Zobacz.
Jezu, <laughs> pięć tysięcy prawie.
Ej!
Oj. Przepraszam. Tak się...
Żyję, żyję. Ale coś z, z wodą dostałem.
się...
Coś tak... Jakąś wodą chyba uderzyłeś, albo mi się wydawało.
Możliwe. Właśnie tak się zastanawiam też a propos tego checkpointu. Wow, to możemy też podnieść.
Tak?
Chcesz?
Co to jest? Kostur odbicia.
Jezu, jakie to paskudne.
Nie wiem, co zrobiłem.
O, coś z niego wypadło. Jakiś kostur.
Nie wiem, co, co, nie wiem, co mam za tarczę jakąś. Czekaj chwilkę.
Ręka demona.
Ręka.
Zaklęcia promieniowe trwają nieskończenie długo.
<clears throat> Wow.
I też not found coś.
Czyli tak naprawdę to Q F, Q F, S, A, A możesz non-stop używać wtedy.
Tak. <laughs> Ale ja wolę ten swój, to jak chcesz to podnieść ten, bo ja mam...
Czekaj. Kostur odbicia, aura odbicia. No czekaj, weź we mnie jakieś zaklęcie promieniowe, tak jak S. No i co, odbija?
O. Nie wiem.
Hmm.
Jakiś niespecjalnie. Dobra, wezmę sobie... Co to było?
A, zdjąłem zbroję. <laughs>
Ach. Bawisz się, zakrzywienie czasu, zniweczenie. Zaraz na pulpit polecisz i się <laughs> skończy. Czekaj, no zobaczmy rzeczywiście, czy to działa.
Nie,
No słuchaj, ja teraz tym promieniem mogę spamować ile mi się podoba żywnie.
to weź to, to, to będzie idealne dla ciebie teraz.
No. A jest jakiś specjalny atak?
A ja sobie wezmę to podstawione życie.
Nie ma.
Moje ma. <laughs>
No twoje tak. O, chyba wiem, co to będzie. Coś czuję, że ten posąg zaraz ożyje.
O nie. Pewnie na koniec, nie?
Patrz, kurczę, ja se stanąłem.
Dobrze, że to mnie nie może trafić.
Kurczę, ciężko, ciężko się... Ale ja tu widziałem, że kogoś uleczyło za cztery tysiące. To możliwe?
Nie wiem, nie zwróciłem uwagi, szczerze. Właśnie mnie zastanawia, jak jest checkpoint na przykład w takim miejscu jak tutaj, gdzie są przeciwnicy i załóżmy, żebyśmy zginęli na nich, to czy jakbym się tutaj zrespił, to oni by mnie atakowali od razu, czy by ich nie było?
Mm, nie, myślę, żeby ich nie było, wiesz? Wow. Tarczę straciłeś?
A skąd on tutaj się wziął?
<laughs> Nie wiem. O, patrz, tam jednego zostawiliśmy. Czy co to... A nie.
Jakieś osiągnięcie dostałem za sprawdzenie tego łosia.
Patrz, tam, tam stoi, widzisz go?
No.
Da się tam do niego jakoś nie sięga go.
A, to on się uleczył. A jak?
O, sięg sięgnęło.
Wow, to małe z niego wyszły.
<clears throat> Rozpadł się. O, to co robisz teraz fajne jest. Po, podejdź, pod, pod, możesz do nich podejść, mam naładowany kamień.
S D F, S D F. Nie, bo one są...
<clears throat> Kurde, po wczorajszym nagrywaniu trochę chrypę mam dzisiaj, powiem ci szczerze.
A, bo to trochę trwało, nie?
No.
Dobra, schodzą. Jeszcze jeden.
Nie pocelowałem. No teraz
<laughs> Pięknie.
Q F, Q F, S, A, dobra. Ciekawe, czy ten też zadziała. Czemu jestem taki spowolniony? A, mam tu zbroję na sobie. Coś się będzie działo? Jak myślisz?
Tak podejrzanie to wygląda. No, działo się, działo.
Okej.
O, <laughs> no to sobie długo nie pożył. Tu chyba będzie teraz dalsze.
Okay. O, zobacz, co się dzieje.
Jezu, ty, ty możesz naprawdę w nieskończoność atakować.
A czekaj, bo ja zaraz tutaj zostanę.
No nie, zatrzymaj się.
<clears throat> W porządku.
Pięknie. Dobra, czy tutaj, czy tutaj?
A takie słabe te, te demony są tutaj.
No, takie...
Bez szału.
O, dzięki. <laughs> Jeszcze się przeciwnik nie zdążył pojawić. I zwyczajnie twój grom chyba mnie wtedy trafił. <clears throat>
Podnieś te swoje rzeczy.
Tak, tak.
To najważniejsze teraz.
Mam, mam już.
Dobra.
Nie wiem, co się stało, ale jak go oblałem wodą, to umarł.
<laughs>
Może są wrażliwe na wodę.
Te duże czy małe?
Małe.
Nie, małe chyba nie, bo ten jest oblany i zobacz.
Nie wiem, ale...
Kurczę znowu.
Albo nie wiem, może coś jeszcze... O, dzięki.
To nie ja, sam się załatwiłeś.
Nie!
Tak, bo byłeś oblany wodą.
No ale ja nic nie rzuciłem.
A ja też nie.
<laughs> A, to możliwe. Możliwe, bo wyglądało jak ten twój grom nieszczęsny.
A próbowałeś ten, coś błyskawicą zrobić?
Eee, chyba nie. Musiałem sobie obejrzeć nagranie znowu. Czy ja muszę <laughs> przed twoim promieniem uciekać.
Tym razem to chyba nie była moja wina.
O kurczę.
Wow!
Uwaga! Leci promień.
Uciekam!
O, patrz, drugi taki kostur.
Mhm, ja zostanę przy tym swoim jednak.
No, on jest niezły.
Może tutaj coś jest jeszcze? Jakieś czary, coś?
Ciekawostki. O, tu coś jest wbity, jakiś miecz.
O, jest jakiś miecz.
Tyrfing, co to jest?
Tyrfing.
E, zawsze trafia. Taki jest jego specjal.
Hmm.
O!
Aha, <laughs> w takim znaczeniu.
Wow!
A to jest ten twój pistolet chyba jeszcze.
Wow! Słuchaj, zawsze trafia, czyli się teleportuje do przeciwnika. Widziałeś to?
I to ma jakiś cooldown, czy tak możesz w nieskończoność?
Nie, nie, ma cooldown, ale no powiem ci, że nie ma, nie ma ograniczenia, jeżeli chodzi o odległość.
Czekaj, teraz tutaj chyba.
A, tutaj będzie... Tu trzeba chyba na przyspieszeniu.
Chyba że się zablokuje, nie? Jak wyjdziemy. Kto wie?
Nie wiem.
Nie, raczej się nie zablokuje.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Nie! <laughs> Ale to było fajne.
Okej.
I co, koniec chapteru?
No, fajny, fajny pomysł.
Nie.
Nie, myślę, że można się jakiegoś bossa zaraz spodziewać, coś tak czuję.
Wow. Kurde. <laughs> Tak przyspieszyłem, że aż prawie spadłem z tych schodów.
<laughs> No właśnie, ja właśnie też, bo tak kamera się przesuwała i moja postać tak do góry była ściągana powoli.
Mhm.
Harant.
O, Vlad.
Wreszcie jesteś.
Dino Roma hera vi bundi Grimnir.
Też chciałbym móc się tak teleportować jak on.
Diva raba nostalve.
No, Vlad tutaj ma moc.
Tider klamt, furka skugfiskanabi.
Okej.
Je blodjo alle spratla hit. Konfronten Grimnir och slott gallenskapen.
Okay. To w tym rozdziale będzie ten Grimnir, czy jak to? Bo już nie rozumiem.
Nu är Jenna gu!
Możliwe.
Czyli Vlad się pojawia, żeby nam powiedzieć, żebyśmy dalej szli, tak?
Falsk visi, doren gienter.
Możliwe, że teraz będzie Grimnir.
Mhm.
O, proszę,
Ah,
O!
czyżby to był on? Jest!
order kaliber.
Tak, tak.
Je imperdo. Blankdrön kan ni vet her. Vagenar nevale je hab och krum. Da je umbrin to krum. Sodo nido do doder hono. Je per reddidag.
Okej.
Så, bunden je i evig tid. Je spatsen ner klammer stig fanido order. Je tider pajar order, revyga med gård je bild. Först i först. Je villen i Arviko, hamine durba!
Okay. O Jezu. Co tu się dzieje teraz? O kurczę.
O! To są ci szamani, nie?
Tak.
Goblinów.
Uwaga.
Wow! Ja zginąłem.
Okej. Patrz, straciłeś chyba te rzeczy, nie?
Nie! No.
Kurde.
Nie!
Uważaj, teraz nie możemy się wskrzeszać.
Zapłacicie za to! Może nie.
Co tu się dzieje? Czemu nie mogę się ruszać? Jezu.
Zobaczymy, czy potraficie latać.
O, dzięki.
No.
<laughs> Wskrześmy szybko. Nie mogę podnieść rzeczy.
Podnieś mnie, to ja podniosę i ci oddam.
Nie mogę.
Dobra. Czekaj, poczekaj, poczekaj. Jak to? Czego?
Bo się, bo jesteś, masz wodę na sobie.
Okej, okej, okej.
Armor ci się kończy.
A kurde, pod... Jejku, podwójny atak, wszystko żeśmy stracili. Jeden mi zdjął armor, a drugi mnie dobił kamieniem. No w życiu bym nie pomyślał, że komputer będzie ze sobą współpracował.
Kurde. O, mamy itemy.
O, ekstra. Czyli opłacało się. <laughs>
No to wiemy na przyszłość. Jak stracimy wszystko, to giniemy.
Ej, można ich spychać chyba.
Można.
Tak, można.
No spadaj, spadaj.
Oj.
<laughs>
O, no to mi ulżyło.
Też się przestraszyłem, że wszystko stracone.
Okej, zabiłem już jednego.
Dobra, to było szybkie. No i to, jest, to są ci najgorsi.
Wow!
Nie, nie mam pojęcia, co tu się stało w tym momencie.
Patrz, to sam się zaraz zabije o to. Co za głąb. O Jezu, co to jest? Ale fajne zrobiłem.
Ło.
Wow! Jakaś wybucho... Jakiś wybuch chyba.
Uważaj, masz... Właśnie.
A to co to? Kurczę, powiem ci, że... Oj.
No. <laughs>
Oj, Jezu, spuściłem sobie głaz na łeb.
A ja zdjąłem jeszcze armor.
Ty, co to? Co ci się stało?
Coś wyszło z zie...
Jakaś trucizna. Normalnie cię zżarło w sekundę. Kurde, i tak od nowa.
O nie. Dobra, to tutaj trzeba się bardzo skupić, widzę.
Oj tak. Uwaga, lecę.
Pięknie. Dobra. Szkoda, że wszyscy nie są tak mało wymagający jak ci tutaj. <laughs>
Tak.
Okej, jeden spadł.
Ja też jednego zabiłem.
A.
Jezu, dobra, nie będę tego robić, bo oni są według gry niż, niżsi od ciebie.
Och kurde, wybuchłem.
Wstawaj.
Ale spadł mój kostur.
Nie!
Czyli bardziej opłaca mi się <laughs> zginąć. A i tak nie mogę miecza podnieść. Oj. Nie da się ich zepchnąć, co najgorsze.
Kurde, też zginąłem.
Kurde. Jest! W ostatniej chwili.
Dobra. Dzięki.
Oj, nie zdążyłem się uleczyć nawet, wiesz? No to jest the best.
<laughs> To jest dobre bardzo, no.
Tylko zanim ich zabijesz, to mnie wskrześ. Może uda mi się ten miecz zdobyć.
Proszę.
Kurczę, nie mogę go podnieść. On się zbugował, ten gość. Nie mogę podnieść tego miecza. O, mogę już. Patrzcie, i to zniweczenie tak jakby...
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, naprawdę. No i teraz najgorsza część.
Dobra.
A nie, to jeszcze ci. To jest dopiero połowa życia tego bossa.
Jak mi brakuje tego kostura do promieni.
No, znajdziemy jeszcze pewnie jakiś taki... On wypadł z przeciwnika? Nie, on był...
Eee, tak.
Czekaj, tutaj uwaga bardzo teraz. Bo zaraz z ziemi będą wychodzić, właśnie tam, gdzie stoisz.
Oj, nie, nie, nie. Leczę się, leczę się, leczę się, leczę się.
Co tu się dzieje? No to jest najgorsze ze wszystkiego chyba.
Eee, zabiłeś mnie. <laughs> Nie widzę. Nie, nie widzę. Co to za jakiś piekarz?
Dobra. Wow!
Okej.
<gasps> Przez armor całkowicie przychodzi.
Okej. <laughs>
No, po nich. Dobra, mamy straty niestety.
Tak, straciłem ten kostur genialny, ale to nic.
Ni mer kraftstreng än de förväntar. Det blodjo kampen, ni noll minnestorp, vranido skill!
Myślisz, że się oż... oż... No nie. Teraz będzie z nim walka? Tak.
O kurde.
Co to jest?
<gasps>
Co on puszcza? Wow!
Zaraz zginę.
W ostatniej chwili.
Weź moje rzeczy, jak chcesz sobie. Bo on tym gromem atakuje. Uważaj, bo jesteś mokry. To mnie nie wskrzesisz teraz. Dzięki.
Okej. Jeszcze jeden grom. Nie możesz teraz.
Nie.
O, coś się dzieje.
Co się stało?
O.
Dablojo nol, Yimakast dan
Vlad z przyszłości?
Co jest grane?
Pontus.
Nie.
Co?
Ej, to dobrze przewidziałeś, że on tutaj nie jest za bardzo.
No ale zobacz. Nie możesz użyć tej magii. A, to chyba, że ten Grimnir nie może użyć tej magii, bo on tu chciał coś już nowego puszczać. I mu przerwał... Nie, nie, nie pytaj mnie. Ja nie rozumiem, o co chodzi. Jednak.
Vlad's time travel magic saved the helpless wizards from certain doom at the hands of Grimnir and his mysterious ally.
Cofnął nas w czasie do zamku z powrotem, tak? Dobrze mi się... Zobacz.
Now Vlad, who remained in the future, guided the wizards as they returned to Castle Aldraheim, where they once again began their journey on the quest to find Fafnir, a master of
Ponownie rozpocząć swą wyprawę.
Okej.
magic, the only one that could aid them in their quest to defeat Astur.
<laughs> Ja nie rozumiem tej gry. Nie wiem, co tu się dzieje.
Znaczy z Grimnirem będziemy musieli pewnie jeszcze raz zawalczyć, tylko najpierw musimy się bardziej do tego przygotować, czyli kolejną wyprawę odbyć, ale...
Chyba tak. Joć. O, patrz, to ta wieża zniszczona.
Ye haskik ni Vlad
Czyli to my ją zniszczyliśmy.
Dokładnie, już wiem jak tam...
och till Aldraheim. Ye dock i framme till Trila, så ni rava kom.
Ej, faktycznie!
Ja pozostałem w przyszłości, więc ty jesteś jakby do tyłu.
Verka Grimnir besator av Hastur, vask skuggfisk
Zobacz, czyli to się dzieje chwilę przed tym, jak zaczęliśmy. Tak jakby.
Ale jaja.
Ja już nie czaję, o co chodzi.
Waiting in the ärende bjalt forstrek och vagora splarafik obra i kraftig
Zaraz się okaże, że tymi wszystkimi magami, z którymi walczyliśmy, to my byliśmy. <laughs> Normalnie ja uwielbiam takie incepcje.
Albo Grimnirem.
Hopa vidrahastur Dimitri, eva bloa chorena.
Ale faktycznie zastanawialiśmy się, jak do góry wejść, bo tam widzieliśmy
Eva
Tak.
księgę jakąś po lewej stronie.
spatsenor, irema, para prattilit fafner ogega gamnidu.
Materiali- materializacja. Materializacja?
Właśnie pewnie na końcu tam będzie jakaś księga.
Dobra, ja mam twoje rzeczy, jakbyś się chciał. Zabrałem ci je.
Nie, zostaw sobie, bo straciłeś to weź sobie, zostaw. Ehm,
Zabrałem ci je. A ty jakie ty tu miałeś rzeczy?
Sema hopa vidrahastur.
Buławę i... A, podwaja maksymalną liczbę życia. No, rzeczywiście genialne. Wiesz co, bo to jest już siódmy rozdział.
dokładnie. Dobra, to zakończymy chyba ten odcinek w tym momencie, więc yy, podziękujemy wam za uwagę, no i zapraszamy na kolejny materiał.
Tak, też mi się tak wydaje. Tak, dokładnie, dokładnie.
Mam nadzieję, że się podobało.
Widzimy się w siódmym rozdziale i w siódmym odcinku, także trzymajcie się, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pa, pa.